Możesz nie być pewny, o którą celę lub o jakie cele chodzi, czy o cele w więzieniu, czy w jakimś klasztorze, a może o cele w celu. Jak ktoś nie będzie wiedział, jak to powiedzieć po polsku, że to jest komórka. Mowę naszą tę wygłosi nasz niezrównany tancerz i kickbokser Mikołaj Sowiński. Jak wyznaczać sobie cele? Mikołaj Sowiński. Mikołaj Sowiński, jak wyznaczać sobie cele.
Wyobraźmy sobie statek. Statek z załogą i kapitanem. Statek, na którym załoga i kapitan znają dokładny cel swojej podróży. Wiedzą, ile ta podróż im zajmie. Na 10 tysięcy takich przypadków 9999 dotrze do celu. Natomiast zastanówmy się, jaka jest odwrotna do tego sytuacja. Mamy statek bez załogi i bez kapitana. Statek, który nie ma jasno wytyczonego celu podróży. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że jeżeli taki statek w ogóle wypłynie z portu, to albo osiądzie na mieliźnie, albo zatonie gdzieś na morzu. I teraz zastanówcie się, każdy z was osobna, którym statkiem wy jesteście. Czy macie w życiu taki określony, klarowny, konkretny cel, który realizujecie, który wytrwale realizujecie w swoim życiu? Czy jesteście tym drugim statkiem, który gdzieś podąża nie wiadomo gdzie? Ja zachęcam was do tego, aby te cele sobie wyznaczać. Nie muszą być to takie ambitne cele, długoterminowe na całe życie, ale też mogą być podejmowane z dnia na dzień i ulepszanie się właśnie na przestrzeni tygodnia. To nie będzie łatwe, ale warto próbować. I zauważmy, na jakich ludzi dzielą się osoby, które wyznaczają sobie cele.
Albo sobie ich nie wyznaczają. Jest to najgorszy możliwy przypadek. Są to osoby, które no niby coś wyznaczają, ale według złej reguły. <clears throat> Są to osoby, które wyznaczają, ale ich nie realizują. I są to osoby, które je wyznaczają w sposób dobry, według zasad, które zaraz wam podam i które je realizują. <clears throat> Jak taki dobry cel sobie wyznaczyć? Cel musi być zapisany w formie dokonanej, czyli zrobiłem. Nie, że coś zrobię, czy będę robił, tylko musi być, że coś zrobiłem. Następnie taki dobry cel musi być w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Czyli nie my zrobimy, nie wy zrobicie, tylko ja coś zrobię. Ja to zrobię. Nie my to zrobimy. Taki cel także musi być mierzalny. Czyli nie, że zdam dobrze maturę, bo jak to zmierzyć? Czy będę bogatszy w życiu? No bo tego też nie możemy zmierzyć. Tylko tutaj musi być konkretnie, aby był ten punkt odniesienia. Czyli zdam maturę z języka polskiego na 50%. Poznam więcej ludzi. To też jest coś niemierzalnego. Musi być konkretnie, kogo poznam i kiedy chcę to zrobić. Czyli poznam Kubę, Asię, Grzegorza Brzęczyszczykiewicza na przykład jeszcze. I musi być to konkretnie, aby na koniec tego celu można było to zmierzyć, czy faktycznie to wykonałem. Ostatnia, bardzo ważna reguła wyznaczania sobie celów to jest: cel musi być określony w czasie. Czyli nie, że coś ja sobie za jakiś czas zrobię, tylko musi być dokładnie określone, czyli zrobię coś tam 30 września 2021 roku. A nie, że za jakiś czas to zrobię, bo za jakiś czas to nie wiadomo, jak to zmierzyć. To tak samo. Czyli taki dobry przykład wyznaczonego celu, to powiem na swoim przykładzie. Ja, Mikołaj Sowiński, dnia 30 września 2022 roku mam na swoim koncie 1 milion złotych. To jest właśnie dobrze wyznaczony cel. I zauważcie, że nawet jeżeli takiego ambitnego, wartościowego celu nie zrealizujemy w 100%, To i tak, jeżeli go zrealizujemy w 60, 70, a może i 80%, to jest to lepsze, niżeli byśmy zrealizowali taki mało ambitny cel w 100% czy nawet w 120%. Więc takie cele ja polecam wyznaczać sobie ambitne. Chciałem wam powiedzieć o jeszcze złym przykładzie wyznaczenia sobie celu. Moim zdaniem ten przykład jest dramatyczny, czyli za jakiś czas my będziemy bogaci. Przeczy on tym wszystkim regułom, o których powiedziałem. I teraz prosiłbym was, żebyście sobie na szybko na kartkach napisali jakiś cel. Nie musi on być wielki, ale żebyście sobie napisali, żebyście przetestowali tą regułę. I też zachęcam was do tego, aby się ulepszać. Właśnie, aby się ulepszać właśnie za pomocą takich wyznaczania sobie celów. Aneta, nie chciałabyś czegoś osiągnąć w brazylijskim jiu-jitsu?
Anita.
Anita. No jest.
Zawsze. Już zapisałam oczywiście.
Tak?
Zawsze to nie jest określone w czasie. <laughs>
Czy ktoś chciałby się podzielić, co zapisał? Proszę bardzo.
Jest rok 1930 właśnie, 2030 właśnie wygrałem wybory prezydenckie.
A w jakim kraju?
W Polsce.
O, zgadza się.
Ale resztę się podbije.
Do tego celu moim zdaniem by było warto dodać ja, twoje imię i nazwisko i później dalej lecisz z tym, co tam napisałeś, nie?
To już ludzi zatrudnię do tego.
A więc dziękuję. To są takie podstawowe kwestie związane z wyznaczaniem sobie celów. Jeszcze raz podkreślam, że takie cele warto sobie wyznaczać i długoterminowe, i krótkoterminowe, i też te średnioterminowe, aby nieustannie się ulepszać i też sprawdzać swój progres, bo jednak takie cele pokazują ten progres. Więc dziękuję.
Serdecznie dziękujemy Mikołajowi Sowińskiemu. Wiemy, jak wyznaczać cele. Ja na marginesie dodam, że 1 000 000 złotych zarabiałem miesięcznie w zeszłym wieku. Proszę o wpisanie swoich spostrzeżeń na karcie ewaluacji dla Mikołaja, a chronometrażystę odliczenie 1 minuty czasu.
Co?